Korzystające z pomocy społecznej, z którymi pracownicy socjalni zawarli kontrakty socjalne. Grupę trzecią stanowiło 12 osób, 7 kobiet i 5 mężczyzn. Osoby posiadające orzeczenie o stopniu niepełnosprawności, będące w wieku aktywności zawodowej i korzystające z pomocy społecznej, które brały udział w projekcie w ramach uchwalonego przez Radę Miasta Lubawa Programu Aktywności Lokalnej. Działania w projekcie, formy wsparcia dla uczestników, uczestniczek projektu. Projekt systemowy pod nazwą Aktywność Twoją szansą na lepsze jutro był realizowany poprzez następujące narzędzia. Kontrakt socjalny, była to pierwsza i druga grupa, czyli 24 osoby, 13 kobiet i 11 mężczyzn, którzy stanowili trzecią grupę. Realizacja projektu systemowego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Lubawie odbywała się poprzez zastosowanie wobec beneficjentów ostatecznych, czyli uczestników, uczestniczek projektu, aktywnych form wsparcia z zakresu instrumentów aktywnej integracji. Działania w projekcie w ramach kontraktu socjalnego. W kontrakcie socjalnym, jak wcześniej mówiłem, brała udział grupa pierwsza i druga. Pierwszym instrumentem, który zostaliście Państwo objęci, był instrument aktywnej integracji, był to instrument aktywizacji, był takim obszarem wsparcia, był instrument aktywizacji zawodowej. I w ramach tego były realizowane następujące działania. Warsztaty aktywizacji zawodowej, 24 godziny na grupę, poradnictwo zawodowe indywidualne, 2 godziny na każdą osobę. Kolejnym obszarem był obszar aktywizacji zdrowotnej. Tu było wsparcie w postaci terapii psychologicznej indywidualnej, 2 godziny na każdą osobę. I
Problemów, jakie przed samorządami stoją. Jest on trudny przede wszystkim z tego względu, że dotyka spraw osobistych osób, które w nim uczestniczą, ale również z tego powodu, że jest to problem, który w szerszym stopniu zaistniał po zmianie systemu gospodarczego, jaki w naszym kraju miał miejsce, a tu chyba tym najważniejszym jest sprawa utraty pracy, która często występuje w dzisiejszych warunkach. Jest to wtedy sprawa bardzo trudna, niemalże życiowa dla każdego. Ale również dotyczy ona innych osób, które w jakiś sposób potrzebują wsparcia, chociażby osoby, które są niepełnosprawne, które wcześniej nie podejmowały pracy. I sztuką jest, na pewno jest sztuką, aby tych ludzi zmotywować do działania, aby wskazać często im ich zdolności, ich umiejętności. A tak jak to zaznaczyłem wcześniej, są to sprawy, które w naszym systemie, w naszym życiu pojawiają się Nieraz jako rzeczy nowe. O tym, że jest to taki duży problem, świadczy również to, że
Dziękuję panu burmistrzowi za wystąpienie i chciałabym zapytać, czy jeszcze ktoś z państwa chciałby zabrać głos. To teraz.